Siemanko, siemanko nasi widzowie, siemanko YouTube. Witam w kolejnym odcinku Redukcja 2024. Tak to wygląda do tej pory. Teraz będzie odcinek po 6 tygodniach redukcji. Czyli mamy już za sobą grubo ponad miesiąc. Warto zobaczyć, czy są jakieś tam efekty. Pochwalę Wam się jeszcze, że pomimo to, że jestem na redukcji, to niestety kolejne okulary są rozwalone. I to aż w dwóch miejscach. A mówią, że siła pomaga. Jednak nie zawsze. <laughs> To co? Wskakujemy na wagę. Ostatnio było 103,4 kg, a teraz mamy 102,55. Czyli zapiszmy to najpierw. Może się wtedy lepiej rozjaśni w głowie. 102,55 kg. Czyli niecały kilogram w 2 tygodnie. Chyba spoko. Jak myślicie? Jest ok? Tyle na 2 tygodnie? Moim zdaniem tak. Na pewno są ludzie, co powiedzą, że za dużo, a są ludzie, co powiedzą, że za mało. Ogólnie zasada jest taka, że im wolniej chudniemy, tym mniej tracimy mięśni. Spoko, no to co? Teraz mamy na tapecie brzuszek. Spróbujmy zobaczyć, czy może w brzuszku coś ubyło. Było ostatnio 113 cm. Wizualnie tak się to prezentuje. Jestem ciekawy, co myślicie, czy coś widać już może, czy nie widać.
Wedle mnie 112 cm. Nawet troszkę mniej, ale już nie będziemy tego liczyć. Zaokrąglimy na swoją niekorzyść. 112 cm. Oznacza to, że centymetr w dół. Dobrze. Teraz ten ogromny biceps trzeba zmierzyć. Na początku było 43, później 42,5, znowu 42,5, no i zobaczmy teraz. 43, ale pewnie jest krzywo. Poprawimy zaraz. Niby 43, ale być może jest krzywo, bo ostatnio jak mierzyłem. Teraz z kolei 42,5. Dobra, nie będziemy sobie dokładać. Niech będzie te 42,5. No, bardzo ładnie. To co? Zobaczmy, ile będzie w udzie. Udo. Niby 66, ale zobaczmy jeszcze raz. A tak mniej więcej by było chyba 66 cm. Czyli uda coraz mniejsze. Ach, jak mi smutno. Ojejku. <laughs> No i ta łydka. Ta ogromna łydka.
Ale jaja. Było 45, jest 46, ale zmierzymy ją jeszcze raz. No, drugi pomiar wykazuje 45, więc zostawiamy na 45. No dobrze, tak by to pięknie wyglądało. Mam jeszcze Wam dwie sprawy do przekazania. Pierwsza sprawa to moja kaloryczność. W sumie i tak nie dojadam tych 3700. Czasami dojadam, czasami nie dojadam, czasami trochę więcej. Więc zmniejszamy na 3500. 3500 kilokalorii i będę próbował tyle jeść. Czy się uda, czy nie, no to będziecie mogli to obserwować na moim kanale w zakładce społeczność. Tam codziennie będę wrzucał post, screena z Fitatu, ile kalorii zjadłem, więc można to śledzić na bieżąco. I co? Jeszcze jedna rzecz. Jeżeli chodzi o cardio, to było 10 minut, 4 km na godzinę i 1% wzniesienia na bieżni. <clears throat> Zwiększamy do 1,5%. Tak, żeby tak powolutku cegiełka do cegiełki było coraz bardziej intensywnie. No i co? I jeszcze pochwalę Wam się, że w najbliższą sobotę wleci odcinek Myślęcinek 3, na którym zrobiliśmy sobie kilka różnych konkurencji. Myślę, że to może Wam się spodobać. Trzymajcie się. Miłego. Łapka w górę. Subskrypcja. Ogień!